Dzień dobry. No to zapowiada się mega grubo. Widzieliście, nie wiem, czy zdążyliście przeczytać. Déjà vu. <laughs> Będą dzisiaj drzwi jak trzeba. Dobra, lecimy. Ostry, ostry trening. No jak widzicie, wskazóweczka stoi idealnie. Idealnie, auto się nagrzało. Właśnie zmieniłem akumulator na troszeczkę większy, od razu pali lepiej. Bo wczoraj, jak widzieliście na filmie, to i odpalił. Także tak śmiesznie ogólnie, trochę mały akumulator był. Zmieniłem na większy. Jedziemy na stację, dokręcamy koła. W ogóle taka beka, nie, że wczoraj dokręcałem pistoletem. Na szybko się tak śpieszyłem. I mówię, kurde, coś jest nie tak, nie? Coś jest tutaj słabo. I dzisiaj rano po treningu mówię, kurde, no muszę zanim dojadę do domu, muszę gdzieś tam sprawdzić te koła. Miałem klucze, przeważnie zawsze może, <laughs> klucze. I słuchajcie, po prostu wyszedłem z samochodu, stanąłem na parkingu, wyszedłem i wszystkie cztery koła luźne. Mówię, ja pierdzielę, masakra, nie? Masakra. Także już chyba nigdy nie dokręcę pneumatem i nie sprawdzę tego. W sensie, że jak dokręcę pneumatem, to zanim wyjadę, choćbym się nie wiadomo jak śpieszył, to będę sprawdzał. Pamiętajcie, zawsze sprawdzić hamulce. Dobra, jakiś klient mi przyjechał, lecimy dalej. Witam Was wieczorkiem, późnym wieczorkiem, jest godzina 22. Także szybko do Was gadam, montuję filmik, składam to, wrzucam na YouTube i oglądajcie. A temat przewodni dzisiejszego odcinka będzie taki. O, mam tutaj dowód rejestracyjny w ręku i już Wam pokazuję, o co mi chodzi, bo dzisiaj na przykład w pracy jak byłem, robiłem pierwsze badanie auto sprowadzonego z zagranicy. I teraz tak. Ogólnie klient się bardzo mocno zdziwił, że kupił auto o rok starsze niż ktoś mu to zdeklarował. Czyli chodzi o to, że na przykład klient, który przyjechał na badanie techniczne, kupił auto z przekonaniem, że kupuje auto z 2012 rocznika, a kupił samochód z 2011 rocznika. A jak to się do jasnej cholery stało?
A no tak, to już śpieszę z odpowiedzią. Biorę kamerę w rękę, biorę dowód rejestracyjny na stół i już Wam pokazuję, o co chodzi. Patrzcie, tutaj w kategorii B macie datę pierwszej rejestracji pojazdu. To nie jest rok produkcji pojazdu, tylko to jest data pierwszej rejestracji pojazdu. I w każdym dokumencie samochodu sprowadzonego z zagranicy w kategorii B właśnie będzie data pierwszej rejestracji pojazdu. Bardzo często, to znaczy w większości dokumentów z zagranicy, dowodów rejestracyjnych, które będziecie mogli zobaczyć, nie ma nigdzie podanej, tak jak u nas w polskim dowodzie rejestracyjnym, roku produkcji. Patrzcie, tu jest rok produkcji. I nie wiem, czy zwróciliście już uwagę, tutaj mamy 1999. A tutaj mamy 2000 i to jeszcze październik. 26 październik. I teraz sobie pomyślcie, jak to możliwe? Przecież auto praktycznie no, rok czasu jest starsze. To nie jest 2000 rok, a 99. I bardzo często można to spotkać w większości aut sprowadzonych z zagranicy. Naprawdę w większości i nie tylko aut japońskich. Dlaczego japońskich? No znaczy japońskich. Ogólnie tych, które są gdzieś tam daleko. Nie są w Europie, ale są gdzieś sprowadzane statkami albo czymś innym takim. Po prostu te auta potrzebują bardzo długo na dopłynięcie tutaj do Europy. Drugi temat, muszą być też jakoś przetransportowane do danego kraju. I zanim one zostaną od daty produkcji do daty rejestracji, zanim one zostaną zarejestrowane, to naprawdę mija dosyć sporo czasu. I teraz bardzo często właśnie, naprawdę japońskie auta, to jeżeli na przykład tak jak dzisiaj było w dzisiejszym przypadku, auto, już Wam mówię dokładnie, był data pierwszej rejestracji, był to 2012 rok, 3 kwietnia. I mówię do klienta, słuchaj, jest taka i taka sytuacja, mówię, ja dzwonię do serwisu, podaję im numer VIN i zobaczymy, co oni powiedzą, bo według mnie auto jest z 2011 roku, ale jak to, ja przecież kupiłem auto z 2012 roku i co to, jakiś wałek jest czy coś? No nie, no właśnie o to chodzi, że w większości przypadków tak jest. Nikt o tym nie wie, nikt o tym nie mówi, bardzo mało osób wie, że w ogóle coś takiego może się wydarzyć, że data pierwszej rejestracji nie jest rokiem produkcji pojazdu. Miałem też takie sytuacje, że na przykład miałem datę pierwszej rejestracji o 2 lata później niż sam rok produkcji pojazdu. Dajmy na to, był 2000 rok produkcji, a data pierwszej rejestracji była 2002 rok rejestracji. No, także wiecie, o co chodzi. I często można spotkać na przykład auta europejskie, na przykład, nie wiem, jakieś Volkswageny, czy jakieś Audi, czy i różne inne, no nie wiem, Fordy, nie Fordy, po prostu auta, które są produkowane w Europie. I jeżeli na przykład są wyprodukowane, jest data pierwszej rejestracji właśnie w kategorii B. Pamiętajcie, rubryczka B, pole B. I to każdy dowód rejestracyjny w Europie. Każdy, wszystkie mają takie same oznaczenia. Jest to wszystko tak samo po prostu. W każdym jednym dowodzie każda jedna literka ma takie same oznaczenia.
Jeżeli chodzi o Europę. I teraz tak, właśnie, nieważne jaki samochód sprowadzony właśnie z zagranicy, jeżeli data pierwszej rejestracji jest na początku roku, dajmy na to styczeń bądź luty, czasami marzec, nie mówię tutaj właśnie o Japońcach, Koreańcach i tak dalej, tylko mówię o autach stricte europejskich, to też bardzo często można się nadziać, że to auto zostało wyprodukowane jeszcze w poprzednim roku. I warto na to zwrócić uwagę, bo to są wasze pieniążki. Wy potem tracicie pieniążki, bo na przykład w takiej sytuacji, tak jak to Subaru, które kupiliśmy, właśnie tu jest praktycznie listopad już, bo to jest 26 października 2000 roku, była pierwsza rejestracja tego pojazdu, czyli on teoretycznie rok czasu od produkcji nie był zarejestrowany. No i teraz tak, ktoś, kto by, na przykład diagnosta, tutaj naprawdę brawo dla tego diagnosty, bo podejrzewam, że tutaj ogarnął temat bardzo dobrze i też dzwonił gdzieś do serwisu, że ustalił datę, rok produkcji na rok do tyłu, bo teoretycznie, no, powiem wam szczerze, że ja jakbym zobaczył na przykład 26.10.2000, to nie wiem, czy bym się pokusił, żeby zadzwonić do jakiegokolwiek serwisu, bo bym sobie pomyślał, no kurde, 10 miesięcy. I tak powiem wam, że mógłbym tutaj wbić 2000 rok i bym poświadczył nieprawdę. Także na to bardzo mocno zwracajcie uwagę, bo naprawdę, no i mówię, dzisiaj gościu został zrobiony, bo on to są jego słowa, to co ja zostałem zrobiony w wała? No tak, zostaje zrobiony w wała, niestety. I w większości przypadków ludzi, którzy kupują takie samochody, no tak właśnie się dzieje. Nie jest to fajne, nie jest to miłe się dowiedzieć, że ma się auto o rok starsze, bo według produkcji no jest auto o rok starsze. I mimo tego, że zostało zarejestrowane w tym i w tym roku, jest ono starsze. Także mam nadzieję, że nic nie pokręciłem, że jest to w miarę zrozumiałe to, co powiedziałem. Jeżeli będziecie mieli pytania, to oczywiście pytajcie, bo bardzo chętnie rozwinę tą kwestię, czy nie wiem, czy po prostu mogę też wam jakoś pomóc. To po prostu piszcie, pytajcie, tak jak mówię, komentujcie. I co? I takie filmiki właśnie z takimi rzeczami typu, nie wiem, rejestracja i tak dalej, co się dzieje często na badaniach technicznych. No mam nadzieję, że to będą gościły tutaj dość często, bo to są fajne tematy, o których mało kto wie, niestety. Mało kto mówi, jeszcze bardziej niestety. Tyle ode mnie. Mam nadzieję, że wartościowy odcinek i lecimy dalej. I do zobaczenia jutro. Narka.